Cześć, nazywam się Magdalena Gajek i jestem właścicielką agencji komunikacji Blend PR. Właśnie słuchasz audycji Unboxing marki Premium, czyli pierwszego w Polsce podcastu o markach premium. Tworzę go dla przedsiębiorców i menedżerów, którym zależy na wysokiej jakości marketingu. W tym podcaście rozpakowujemy markę premium z teorii i zaglądamy do jej biznesowego wnętrza. Sprawdź, co kryje ten odcinek. Cześć, dzień dobry. Dobrze, słuchajcie, ostatnie odcinki dotyczyły głównie takich dużych, skomplikowanych tematów. Mieliśmy serię strategiczną, mieliśmy odcinek o brandingu. Dlatego dzisiaj pomyślałam, żeby przygotować trochę taki luźniejszy odcinek i dedykuję go przede wszystkim przedsiębiorcom i menedżerom, którzy albo niewiele zadań marketingowych nadal zlecają, mimo tego, że są przeciążeni i czują, że mogliby to zrobić, albo mają dość negatywne doświadczenia i się po prostu zniechęcili do oddawania zadań marketingowych do zewnętrznych dostawców. I obie te sytuacje moim zdaniem mogą być wynikiem tego, że po prostu źle podeszliśmy do tego outsourcingu, więc zadanie tego odcinka jest takie, żeby zrobić to po prostu może następnym razem trochę lepiej. I skupię się przede wszystkim w odpowiedzi na te trzy tytułowe pytania, które już znacie, czyli kiedy delegować marketing, z kim to robić i jak zorganizować się wewnętrznie w firmie w tym kontekście. Co bardzo ważne i chcę podkreślić, to nie będziemy tutaj mówić tylko o dużych takich marketingowych projektach, jak ten strategiczny, o którym ostatnio dużo opowiadałam, ale też o takich mniejszych zadaniach typu delegowanie grafiki czy obsługa reklam. No właśnie, ale nie chodzi tutaj mi tylko i wyłącznie o taki outsourcing, wiecie, jakiegoś pojedynczego jednego zadania typu startujecie z nową firmą i zlecacie identyfikację wizualną, a potem żegnacie tego dostawcę, jak tam, nie wiem, logo i visual na przykład są gotowe. Ja to bardziej rozumiem tutaj w tym odcinku ten outsourcing marketingu właśnie jako taką długoterminową współpracę ze stałymi, powtarzalnymi zadaniami, nawet jeżeli te zadania są właśnie niewielkiej objętości i zlecacie po prostu jakieś pojedyncze kwestie dotyczące komunikacji. Okej, zatem odpowiedzmy na pierwsze pytanie, czyli kiedy postawić na tak rozumiany outsourcing marketingu? I moja główna rekomendacja jest taka, nie za wcześnie. Czyli jeżeli jesteście zupełnie na początkowym etapie rozwoju firmy i oczekujecie, że ktoś z zewnątrz naprawi Wam biznes dobrą reklamą, to jest to jedna z według mnie z najgorszych sytuacji, która może się Wam przydarzyć, bo to się po prostu nie stanie. To nie jest tak, że jak macie firmę, nie wiem, rok, 2, 3 lata i Wy sami jeszcze nie do końca wiecie, czego w ogóle oczekujecie od siebie, od tego biznesu, no to trudno zgadnąć zewnętrznemu dostawcy, czego Wy będziecie oczekiwać od marketingu i jak ten marketing dobrze poprowadzić. Więc jeżeli ta sytuacja Was dotyczy i jesteście takimi początkującymi przedsiębiorcami, to ja bardziej bym polecała uczyć się, między innymi w tym podcaście, Ale też oczywiście czytać, szkolić się albo korzystać z konsultantów, ale według mnie na tym etapie jeszcze tak doraźnie. My na przykład mamy program konsultingowy, który ja osobiście prowadzę i tam widzę, że to jest właśnie dobre rozwiązanie na ten moment, bo to jest przede wszystkim jednorazowy koszt, który daje duży impact, który pozwala zderzyć jakby tą wiedzę taką zewnętrzną właśnie z książek, z podcastów, z drugą osobą, ale też przełożyć właśnie tą ogólną wiedzę, którą możecie zaczerpnąć z internetu czy z publikacji, na waszą konkretną sytuację. I według mnie taki system pracy jest najlepszy, bo im więcej wy zdobędziecie trochę takiej ogłady i zrozumienia tego własnego biznesu jako właściciele, przedsiębiorcy, to tym później łatwiej jest delegować zadania marketingowe właśnie wraz ze wzrostem firmy. Bo to na pewno nie zadziała tak, że wydelegujecie wszystko i najlepiej od razu, <laughs> z takim umyciem rąk trochę, że jeżeli, nie wiem, mam agencję, freelancera, za chwilę będę mówić więcej o tym, do kogo delegować, ale że jeżeli mamy kogoś na zewnątrz, kto będzie nam obsługiwał ten marketing w sposób stały, czyli na przykład będzie doprowadzał do tego, że mamy, nie wiem, więcej leadów, więcej zakupów w sklepie, czy nawet zasięgowo więcej wyświetleń czegoś, jeżeli jesteśmy na etapie budowania w ogóle świadomości marki i ta część lejka jest dla nas bardzo ważna, to to nie sprawi, że wy przestajecie jako przedsiębiorcy być za ten marketing odpowiedzialni. Dlatego ja bardzo, bardzo zachęcam was do tego, że póki boli was wydawanie kasy na zewnętrznego dostawcę, to żeby działać w miarę możliwości samemu, uczyć się albo robić właśnie takie niewielkie kroki, żeby nie oczekiwać, że ktoś z zewnątrz po prostu wam ten marketing trochę jak tak za pomocą czarodziejskiej różdżki naprawi i firma będzie dobrze działała, no bo to się najczęściej nie zdarza w ujęciu takim właśnie takiej stałej współpracy. Kiedy zatem wydelegować marketing, trochę odwracając to, o czym teraz powiedziałam? Według mnie w momencie, kiedy nie boli Was taki budżet marketingowy w wysokości minimum 2-5 tysięcy netto miesięcznie. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że to są koszty zewnętrznego marketingu, które mają rzeczywiście już jakiś potencjał i coś można z nimi zrobić. W tej kwocie najczęściej jesteście w stanie, oczywiście w zależności od dostawców, bo te ceny są też bardzo różne, ale już zrobić jakiś pakiet zadań, czyli na przykład macie jakiś budżet reklamowy, który tam dajecie do Meta czy do Google'a, możecie obsłużyć te reklamy, czyli macie specjalistę, który zajmie się tym, żeby te reklamy działały jak najlepiej w waszym kontekście. I najczęściej w tym budżecie da się też zrobić jakieś proste kreacje, czyli właśnie jakieś grafikę, kopii, coś, co stanowi pewną taką spójną całość. No i oczywiście jakby ten przykład z reklamą online ja podaję tylko tak kontekstowo, żeby wam pokazać, o co chodzi, ale może być biznes, gdzie wiecie, taki start marketingu, u nas abonament minimalny to jest 3000 zł, to też mogę uzupełnić.
Że ten start marketingu to niekoniecznie będą reklamy, może wy potrzebujecie kogoś, kto kontentowo was wesprze. Też mieliśmy taki projekt, który polegał głównie na tym, że tworzyliśmy na przykład teksty pod SEO i na tym zależało klientowi i cały budżet w zasadzie na to przeznaczał, ale rzeczywiście wtedy tych tekstów udało się stworzyć w tym budżecie, który mieliśmy wówczas. Kilka, one były systemowo przygotowywane, klient też był świetnie przygotowany do tego, żeby delegować do nas te zadania. To wręcz się odbywało na zasadzie takich briefów, których ja nie oczekuję i nawet jestem ich przeciwniczką, ale akurat w tamtym przypadku to fajnie zadziałało, więc podsumowując trochę odpowiedź na to pytanie, kiedy outsourcować marketing? Kiedy mamy minimalny budżet 2-5 tysięcy złotych netto miesięcznie i jesteśmy gotowi na to, żeby wykonywać jakieś zadania, które są ze sobą w jakiś sposób połączone i wspierają nas w realizacji jakiegoś większego celu. Ok, zatem z kim współpracować przy delegowaniu zadań marketingowych? No mamy tutaj z grubsza mówiąc trzy opcje. Mamy freelancera, mamy agencję i mamy taki model mieszany, gdzie jest na przykład freelancer i agencja albo kilka różnych agencji o różnych specjalizacjach. I chciałabym Wam krótko scharakteryzować, co niesie ze sobą każde z tych rozwiązań. Zacznijmy od freelancera, bo to jest rzeczywiście najprostsza opcja. I jako freelancera ja tutaj rozumiem po prostu pojedynczego specjalistę, który zajmuje się pojedynczymi zadaniami. Czyli na przykład mamy freelancera od SEO, freelancera od adsów, freelancera od grafiki, czy nawet freelancera od strategii, bo takie osoby na rynku też są. I co tutaj jest szansą? No przede wszystkim według mnie największy plus jest taki, że to jest ultra łatwe. Po prostu szukacie osoby o jakichś tam wąskich kompetencjach, których potrzebujecie. Możecie szybko i jakby bezproblemowo zatrudnić taką osobę, bo to najczęściej się odbywa czasami nawet w ogóle bez umowy, tylko po prostu ta druga strona wystawia wam fakturę z jakieś tam zadania i tyle. I najczęściej koszty tej współpracy są niskie, więc jeżeli zaczynacie outsourcować marketing w momencie, kiedy jesteście nadal niewielką firmą, która na przykład tam, nie wiem, zatrudnia 5 osób na przykład, no to ja widzę, że freelancerzy w takich przypadkach są najczęstszą opcją, bo są opcją właśnie najszybszą i najtańszą. Czy to źle? Nie. No jakby jeżeli jesteście w takiej sytuacji, coś chcecie wydelegować, gdzie jakby wiecie konkretnie, której kompetencji wam brakuje, to freelancer może być super rozwiązaniem i ja to bardzo polecam. Problem zaczyna się wtedy, kiedy wy jesteście organizacją, która potrzebuje bardziej systemowej pracy, czyli nie jedno zadanie, a bardziej kilka różnych kompetencji. No i w takiej sytuacji freelancer to najczęściej jest za mało.
Ja też widzę drugi może taki problem, który trochę spontanicznie mi teraz przyszedł do głowy, ale taką dysproporcję. My mamy na przykład klienta, który zarabia kilkanaście milionów złotych rocznie, pracuje w kilkudziesięcioosobowym zespole i wcześniej obsługę miał przez dwóch freelancerów. To tutaj jest bardzo duża dysproporcja. To jest za duża firma ze zbyt wieloma różnymi problemami i takimi zawiłościami trochę tej komunikacji, żeby to dźwignęło dwóch specjalistów tam koordynowanych na przykład przez jakiegoś wewnętrznego menedżera czy nawet właściciela. Więc jakby freelancing fajnie się sprawdza, kiedy jest taka paralelność pomiędzy tym, jak duża jest organizacja i jakiego zasobu realizacji zadań my potrzebujemy. Punkt drugi to jest agencja. No i tutaj oczywiście rozwijamy, czyli już tutaj nie mamy tylko jednej osoby, ale najczęściej mamy zespół różnych osób o różnych kompetencjach, więc jakby najczęściej ta obsługa jest po prostu trochę szersza. Nie mówię, że to jest standard, bo możemy mieć po prostu, nie wiem, specjalistę SEO i agencję tylko od SEO, więc tutaj może być takie zero-jedynkowe rozwiązanie na rynku, ale przyjmijmy, że to jest zespół o trochę szerszych kompetencjach i najlepiej, jeżeli ta agencja ma jakąś specjalizację, czymś rzeczywiście gdzieś tam ma jakiś azymut, tak? W przypadku Blend PR to jest obsługa agencji premium, ale to może być, nie wiem, obsługa e-commerce, obsługa tylko właśnie reklam, czy tylko SEO, to też jest jakieś rozwiązanie, jeżeli chodzi o agencję. I jaka tutaj jest największa szansa? Według mnie, jeżeli agencja jest oczywiście dobrze zorganizowana, to to jest realne odciążenie i takie pchnięcie firmy do przodu. Ja to widzę w naszym przypadku, jak my przejmujemy projekty klientów właśnie po freelancerach, że tam już po prostu wszystko szło w kółko dokładnie to samo i już jakby trochę brakowało takiej otwartości w tej współpracy, a agencja wchodząc jakby z trochę takim nowym i szerszym mindsetem, no bo to jest jakby esencja trochę współpracy z agencją, że ten punkt widzenia jest trochę szerszy i może nawet tych punktów widzenia jest przede wszystkim kilka, to to firmę w prawdziwy sposób odciąża. Dlaczego? Dlatego, że tam już jest jakiś PM, czy jakiś dyrektor zewnętrzny, dyrektor marketingu, ktoś, kto rzeczywiście zarządza pracą nad marketingiem. To już nie musi tego robić stricte w pełnym zakresie wewnętrzny pracownik czy właściciel. Tylko dla mnie to jest takie realne delegowanie marketingu jako całości, a nie właśnie tylko pojedynczego zadania. Jaki jest problem? No agencja jest oczywiście najczęściej dużo większym wydatkiem. U nas abonamenty takie miesięczne, żeby też Wam dać jakiś zakres jakby wyobrażenia, to dla nas to jest najczęściej właśnie między 3 a 12 tysięcy, gdzie według mnie takie najfajniejsze efekty są właśnie powiedzmy między tak 7-8 tysięcy netto miesięcznie. Nie każda firma będzie gotowa na to, żeby wydelegować marketing w takim zakresie, więc no agencja jest trochę bardziej skomplikowanym i trochę kosztowniejszym po prostu rozwiązaniem. Czy macie tutaj gwarancję tego, że tam wszystko będzie doskonale śmigało? No jasne, że nie. Ani freelancer, ani żadna agencja Wam nie da 100% pewności, że wszystkie Wasze problemy zostaną rozwiązane. To dla mnie to jest jakaś kompletna mrzonka. To jest zawsze ryzyko, bez względu na to, co delegujecie, czy to jest marketing, HR, IT, zawsze tutaj jest jakiś jakby znak zapytania, czy przede wszystkim ten dostawca jest wystarczająco kompetentny, to jest punkt pierwszy, ale też czy no po prostu ta współpraca się ułoży, no bo ona może się nie ułożyć ze względu na jakieś zewnętrzne kwestie, więc jest większy koszt i tak samo jak w przypadku freelancera nie ma gwarancji. Opcja numer 3 to jest taki model mieszany, czyli właśnie mamy kilku freelancerów, albo mamy freelancera agencji, albo mamy kilka różnych wyspecjalizowanych agencji i tutaj ja jako szansę widzę przede wszystkim to, że może nam się udać połączyć to, co już się udaje, z jakimiś nowymi klockami. Czyli na przykład, jeżeli teraz jesteście w takiej sytuacji, że macie na przykład kogoś, kto już obsługuje Wam stronę internetową i jesteście z tego zadowoleni, nie chcecie wcale z tego zrezygnować. I macie na przykład kogoś, kto już robi Wam SEO i też jesteście z tego zadowoleni, ale brakuje Wam na przykład obsługi mediów społecznościowych albo brakuje Wam w ogóle takiego strategicznego wsparcia, o jakim ja bardzo dużo mówię, że czujecie, że robicie te poszczególne narzędzia i one tam w miarę działają, ale że to nie jest w ogóle wykręcenie nawet 50% tego potencjału, który wy czujecie, że macie, widzicie, że na rynku macie, albo macie właśnie jakiś problem z tym, nawet nie jak są obsługiwane te poszczególne narzędzia, tylko co w nich jest, czyli co komunikujecie. Macie kłopot, nie wiem, z określeniem swojej propozycji wartości albo właśnie kierunku tej komunikacji. No to tutaj właśnie taki model mieszany, gdzie zostawiamy coś, co już jest fajne i się sprawdziło w organizacji i dorzucamy do tego na przykład jedną nową agencję, czy no może na początek jedną, chciałam powiedzieć, czy może kilka nowych, ale to większość przedsiębiorstw by pewnie trochę przytłoczyło, więc załóżmy, że do tego, co mamy, dokładamy jedną nową agencję, no to też może być taki fajny boost do przodu, pozwalający Wam jednocześnie nie rezygnować na przykład z tych dobrych relacji, które macie z obecnymi dostawcami. I no ja mogę Wam powiedzieć, że najczęściej chyba my pracujemy jednak w tym modelu. Ja chyba nawet nie jestem w stanie sobie przypomnieć takich działających przedsiębiorstw, ja nie mówię, że startujących, ale takich działających, będących obecnych na rynku, którzy rzeczywiście uwiązują się tylko do jednego dostawcy, tylko do jednej agencji i są wręcz zależni od tej agencji. My najczęściej pracujemy w projektach, gdzie właśnie tych dostawców jest kilka, tylko po prostu to jest kwestia dobrze podzielonych ról. No i jednocześnie w tym modelu mieszanym to też może być problem, że macie różnych koordynatorów i te wyzwania zarządcze są trochę większe. Tak, no bo 5 freelancerów i jedna agencja, no trudno to mi się zarządza po prostu. Więc jakby ten plus agencji jest też taki, że po prostu zarządzanie jest w jednym miejscu i im bardziej jakby rozdmuchana jest trochę ta struktura, tym trudniej się nią zarządza i tym trudniej poszczególnym tym elementom tego waszego systemu marketingowego, tym podmiotom w tym systemie, pewnie trochę się odnaleźć, żeby ta komunikacja rzeczywiście była spójna, więc na to warto być gotowym, że to nie jest takie wydelegowanie i pozbycie znowu, tylko to będzie wymagało też jakiegoś zarządzania.
Dobrze, ale nawet, słuchajcie, jeżeli mamy dobry timing, w dobrym momencie zdecydujemy się zlecać te zadania marketingowe, mamy dobrze dopasowanego do siebie dostawcę czy dostawców usług, do siebie i do etapu rozwoju firmy, na którym jesteśmy, no to nadal ten outsourcing może się nie udać. Dlaczego? Z powodu tego, jak zlecamy te zadania marketingowe, czyli tu najczęściej moim zdaniem powodem niepowodzenia jest po prostu postawa nasza, jako przedsiębiorców, menedżerów. I to, z czym ja się bardzo często gdzieś tam spotykam, chyba nie we współpracy, ale bardziej na etapie właśnie zapytań ofertowych, czyli tam, gdzie do tej współpracy nie dochodzi, no to to jest to oczekiwanie, że marketing można zlecić w 100%. I no ja się z tym zupełnie nie zgadzam. Ja uważam, że chyba w firmie nic nie da się w 100% tak oddać, żebyśmy my jako właściciele nie musieli się tym martwić. Więc nawet jeżeli my się otoczymy agencjami czy freelancerami, nawet jeżeli mamy takiego zewnętrznego dyrektora marketingu, ja w tej roli występuję, który nam zepnie wszystkie prace tych specjalistów, to nadal występuje jakby realne zagrożenie, jak ten marketing będzie zorganizowany wewnętrznie u Was, po stronie klienta. I jakie ja tutaj widzę rozwiązania, żeby właśnie uniknąć tej postawy oddaję wszystko na 100% i czekam, biernie czekam, aż ten marketing zacznie mi przynosić po prostu takie leady i takie pieniądze, że wystartuje nam sprzedaż totalnie w górę bez naszej inicjatywy. Trzy rozwiązania. Rozwiązanie numer 1 to jest włączenie odpowiedzialności za marketing do przedstawiciela kadry menedżerskiej, czyli albo do właściciela, albo do jednego ze wspólników. I to naprawdę nie jest bardzo złe rozwiązanie, bo jeżeli my myślimy o marketingu właśnie w taki sposób systemowy, jeżeli my nie uważamy, że marketing to są ładne obrazki i posty w mediach społecznościowych, tylko widzimy, że to jest strategiczna praca nad grupą docelową, nad klientem, nad dopasowaniem produktu, nad propozycją wartości, nad zwiększaniem cały czas zaangażowania na przykład tej naszej grupy docelowej w kontakt z marką, nad edukacją, która bardzo często jest na tym poziomie właśnie taka wysokopoziomowa, tak? Czyli to nie jest edukacja specjalista do specjalisty, tylko bardziej menedżer do menadżera. No to w takiej sytuacji obecność kogoś z tej najwyższej kadry zarządczej, kogoś decyzyjnego, kogoś z największą wiedzą, no tutaj dla marketingu jest absolutnie bezcenna, no bo wtedy jakość tej komunikacji od razu idzie w górę. Więc jeżeli trochę się miotacie, czy wy jako właściciele, czy właśnie wspólnicy powinniście w ogóle zajmować się czymś tak błahym jak marketing, mam nadzieję, że jak słuchacie tego podcastu, to mało osób się miota, to odpowiedź brzmi tak. Ja widzę to po naszych projektach i po obecnych, i po przeszłych, że tam, gdzie właściciel czy wspólnik jest zaangażowany w marketing, to najczęściej ta komunikacja jest zdecydowanie lepszej jakości i daje lepsze efekty. Więc to nie jest głupie rozwiązanie, żeby, nie wiem, 5-10% waszego czasu pracy jako menedżerów został zaangażowany w to, żeby na przykład być w kontakcie z agencją. Jak najbardziej. To jest dobre rozwiązanie, żeby nie abdykować z delegowania tego marketingu. Rozwiązanie numer 2, to trochę takie pośrednie, to jest przekazanie operacyjnej części pracy komuś z zespołu administracyjnego, czyli na przykład do asystentów, do office, do sekretariatu. My też mamy taki projekt gdzieś tam w zakresie doświadczeń, czy nawet ja mogę osobiście powiedzieć, że mam taki projekt, gdzie właśnie osoba z takiego zespołu administracyjnego została przesunięta do realizacji zadań marketingowych, najczęściej pewnie na początku takich narzędziowych, ale i tak było to odciążające dla kadry menedżerskiej, by właśnie był taki zestaw osoba z biura plus menedżer, który przez lata fajnie działał, ta osoba z biura się super rozwijała, nagle się okazało, że ona już w sumie tego biura nie reprezentuje, tylko jest w pełni samodzielnym specjalistą, który też podejmuje ważne decyzje. No i na ten moment to jest osoba, która wręcz takie menedżerskie, marketingowe tematy może objąć, więc trochę takie wychowywanie tych specjalistów nawet z obszarów innych dziedzin, jeżeli jest taka wola po stronie tych specjalistów, że chcą też się rozwijać w tym kierunku, no to to może doprowadzić do fajnego poziomego właśnie rozwoju, takiego poziomego awansu czy przejścia gdzieś tam do innej grupy zadań i to może być cenne wsparcie dla tych menedżerów z punktu pierwszego, o których powiedziałam. Jeżeli z kolei nie chcemy rozwijać tego wewnętrznego marketingu u siebie, no to i tak, i tak takie właśnie operacyjne działania, nie wiem, no proste rzeczy, jakieś tam dostępy, pliki, jakieś archiwizowanie, czy sprawdzanie nawet pewnych materiałów i tak, i tak przez moim zdaniem takiego pracownika biurowego może się fajnie udać i będzie ten kontakt. To nie będzie na zasadzie właśnie, że agencja jest pozostawiona trochę sama sobie i sama decyduje bez jakiegokolwiek zaangażowania klienta, tylko będzie chociaż trochę ten link właśnie w postaci takiej operacyjnej pracy. No i trzecie rozwiązanie, jak delegować zadania marketingowe, no to właśnie zatrudnić specjalistę albo zacząć budować wewnętrzny zespół, który będzie w kontakcie z tymi agencjami i freelancerami. To jest dobre rozwiązanie, bardzo dobre rozwiązanie, ale w momencie kiedy po pierwsze mamy wystarczająco dużo zadań na etat chociaż dla jednej osoby, albo, czy nawet i, nie albo, ale i, ale umiemy też wewnętrznie w organizacji już zamapować to stanowisko. My wiemy, co ci ludzie będą robić i tu mogę Wam trochę w formie takiej ciekawostki powiedzieć, że w tym roku mieliśmy dwa zapytania ofertowe w Blend PR, które polegały na tym, że klienci chcieli zredukować wewnętrzne zespoły. No i właśnie dlaczego? Dlatego, że mieli to poczucie, że te zespoły są za duże. Nazatrudniali, a potem się okazywało, że jak patrzymy, jak ten marketing działa wewnętrznie, no to okazywało się, że właśnie mamy wątpliwości, czy tych zadań jest wystarczająco dużo, albo w ogóle nie wiemy, co się dzieje na tych stanowiskach i do czego one są. Więc jestem absolutnie za tym, żeby budować wewnętrzne zespoły marketingu w momencie, kiedy już wiecie, że wasza propozycja wartości jako pracodawcy jest wystarczająco silna i jesteście w stanie no taki stabilny ten zespół budować. Ja nie mówię, że nie będzie rotacji w zespole, no bo to też jest abstrakcja, będzie rotacja w zespole, ale gdzie rzeczywiście jakby wy jesteście w stanie zorganizować to stanowisko w taki sposób, żeby wam się opłacało utrzymywać tego pracownika razem ze wszystkimi jakby świadczeniami pracowniczymi, czy to będzie jedna osoba, czy kilka, które się z tym wiążą, tak? Czy tam, nie wiem, urlopy, wynagrodzenie brutto, brutto na umowę o pracę i tak dalej. Więc to trzeba zrobić po prostu w dobrym momencie. Jest to rozwiązanie, ale nie na start. Więc podsumowując, jak lepiej delegować zadania marketingowe do zewnętrznych dostawców albo przypisać odpowiedzialność za marketing do przedstawiciela kadry menedżerskiej, wesprzeć tego menedżera kimś z zespołu administracyjnego, kto może głównie narzędziowo pewnie odciążyć taką osobę, albo zacząć zatrudniać wewnętrznego specjalistę, czy w ogóle budować zespół, który właśnie przejmie rolę takiego wewnętrznego koordynatora zadań delegowanych na zewnątrz. Sticker, czyli jedna rzecz, którą warto zapamiętać z tego odcinka. Nie deleguj marketingu, kiedy chcesz pozbyć się zadań z tej kategorii, tylko wtedy, kiedy spółka jest realnie gotowa na rozszerzenie współpracy z zewnętrznymi dostawcami. Więc jak widzicie, outsourcing marketingu to wcale nie jest takie proste zadanie, jakby się zdawało. To nie polega na tym, że robimy sobie konkurs ofert i z trzech dostawców wybieramy jednego i on będzie zbawiał nasz świat. Zdecydowanie nie. Jeżeli macie negatywne doświadczenia, to często jest to suma albo źle dobranych partnerów do tego zadania, ale też prawdopodobnie waszej postawy albo organizacji pracy, więc być może ten outsourcing na przykład wcześniej nie udał się w waszej organizacji, dlatego że ona nie była realnie gotowa na to, żeby zacząć współpracować z zewnętrznymi dostawcami przy marketingu. Być może wasza spółka na przykład rozwinęła się i teraz jest lepszy moment na to, żeby podejść do tego tematu jeszcze raz. Jeśli po przesłuchaniu tego odcinka czujesz, że to jest dobry moment na to, żeby zacząć współpracować z nową agencją marketingową albo w ogóle jest to Twój start i pierwsze delegowanie zadań marketingowych na zewnątrz, to zapraszam Cię do kontaktu z moją agencją Blend PR. W prawym górnym rogu na naszej stronie internetowej www.blendpr.pl znajduje się przycisk kontaktowy. Jeśli wyślecie do nas zapytanie, to ja osobiście do Was oddzwonię i doradzę Wam, czy to jest rzeczywiście dobry moment na to, żeby outsourcować marketing w przypadku Waszej marki. Dzięki za wysłuchanie odcinka do końca i do usłyszenia w następnym wydaniu.